A, żona wypchnęła mnie z młodym w weekend na dwór. Podobno dla wzmocnienia zdrowia po ostatniej chorobie. I ja nie chcę tracić czasu, więc dłubię przy motocyklu, różne rzeczy robię. Młody tam sobie biega ze swoim sprzętem. Ja wczoraj już coś tutaj zrobiłem, ale nie filmowałem. I to, co robię, to jest to. Czyli własnej produkcji db killer. Dlatego, że DB Killery do mojego motocykla na Allegro zaczynają się od 90 zł i więcej. A zasadniczo to jest, no to nie jest kosmiczna technologia, rura po prostu zamknięta z kwasówki czy stali nierdzewnej A2, A4 i tyle. Tego tłumika nie boję się trochę rozpierniczać z uwagi na dwie rzeczy. Pierwsza, to wszystko jest po poprzednim właścicielu. Pierwsza, ostatnia przegroda tutaj w tym tłumiku jest rozwalona. Na oko była cięta dłutem. Prawdopodobnie, żeby zwiększyć głośność. Ten tłumik bez tego jest na styk, ma zmierzone na stacji MPK w Poznaniu, ma 94 dB, czyli tylko dwa brakują do kreski. I poza tym, że tu ma rozwaloną tę przegrodę, to tu widać, że leżał na prawym boku motocykl i pucha prawdopodobnie wtedy się lekko wygięła. On jest delikatnie nieszczelny tutaj z przodu. Ja teraz w związku z tym stoję przed dwiema opcjami. Jedna to jest zdemontować cały tłumik, zawieźć do Kalińskiego i poprosić o zespawanie go w środku, tylko najpierw będą musieli mi rozpruć nierdzewkę. I ta impreza ze wszystkim to jest jakieś 250 zł albo więcej. Albo alternatywnie mogę kupić tłumik tani od no, Dominatora. Rozmawiałem z nimi na targach poznańskich. Tłumik do mojego motocykla za 429 zł chyba można mieć. Moment. Piotruś! Zniszczysz przekładnię, jak tak będziesz robił. Przepchnij autko. O. Z 429 sam tłumik, ale on nie spełnia normy. Z DB Killerem wychodzi trochę ponad 500 i podobno jest łatwy do zamontowania. Albo mogę kupić używkę, przy czym najpewniej bym wtedy ściągał używkę z Anglii, bo wszystkie, jakie widzę na aukcjach w Polsce, są bardzo do kitu. Ale póki co, póki mam ten tłumik i się wybieram za dosyć niedługo na trochę szkolenia torowego i zawsze jest ryzyko jakiejś gleby, to przed tym szkoleniem torowym nie chcę wymieniać tej puchy. Na wypadek gleby ta pucha jak strzeli, to to nie będzie aż taka wielka tragedia dla mnie.
A chcę ją trochę wyciszyć i też się pobawić, takie wyciszenie, zobaczyć, jak mi to wyjdzie. Wyciszyć ją przed wyjazdem. Ja wczoraj nakręciłem dwa filmiki bez tej wkładki, jeden z tą wkładką. Zaraz po tym segmencie je wrzucę dla porównania. No i póki co to jest tylko 10, nie, 15 cm rurka, która jest tutaj włożona i przyczepiona na śrubę z podkładkami sprężynowymi. I ona dochodzi prawie do tej przegrody, która tam została, co już powoduje lekkie obniżenie hałasu. Ale ja chcę dzisiaj ją jeszcze trochę przymknąć, to znaczy chcę ją naciąć, sklapnąć końcówki i może nawiercić trochę po bokach tę rurę, żeby był większy przepływ bokami i zobaczyć, jaki wtedy będzie efekt. Na razie ten motocykl źle nie brzmi z tą wkładką, ale nie jest pewnie jakoś super bardziej cichy. Nie mogę tego też zrobić super zblokowanego. Tak, synek?
To jest zepsute.
Nic nie jest zepsute. Zaraz przyjdę ci pomóc. W każdym razie nie mogę tego zblokować na maksa z uwagi na to, że tu z przodu jest gdzieś ta przerwa. Mała, bo mała, z niej leci po prostu tyle, co z odprowadzenia tutaj wody nawet mniej, więc to nie jest wielki problem. Ale jeżeli bym tył bardzo mocno zblokował i dodał wtedy gazu, pojechał gdzieś 12 tysięcy obrotów na nim, to jest ryzyko, że wtedy z przodu ta pucha pęknie do reszty i będzie efekt gorszy od planowanego. A tu chodzi tylko o to, żeby ściągnąć to o jeszcze 2-4 decybele mniej, żeby na pewno nie mieć kłopotu, jak przyjadę na tor, żeby po prostu mi nie zatrzymali maszyny, że robi za dużo hałasu i wtedy stracę kasę wpłaconą i tak dalej, i tak dalej, bo nie będę w stanie wjechać. Jest opcja taka, że jak tę puchę naprawię, to ten db killer wykorzystam, ten, który sobie tutaj zrobię z tej rurki i on będzie już na stałe. Druga opcja jest taka, że zamontuję go nawet w puszce takiej kupionej, bo ja wolę mieć zapas. 2 decybele to jest bardzo mało zapasu, bo może być kontrola drogowa robiona w głośnym miejscu na ulicy przez jakiegoś służbistę, który stwierdzi, że mam 96, mi zatrzyma dowód rejestracyjny. Potem to są koszty związane ze sprawdzaniem tego, z odzyskaniem dowodu, bla bla bla, kupa czasu i nerwów stracone. Ja akurat uważam, że nie muszę mieć ponad 100 decybeli tłumika. To nie jest dla mnie najważniejsze kryterium, wolę mieć tłumik spełniający normy. I właśnie w tym celu będę dzisiaj przy tym grzebał i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Na razie muszę wykręcić to i naciąć tak, żeby się dało to skleić. A dlaczego naciąć? Nie mam spawarki. Mam migomat, nie mam spawarki, bym potrzebował spawarkę z odpowiednimi końcówkami takimi, żeby stal nierdzewną spawać. Wtedy bym mógł dospawać do tego dekiel i po prostu po bokach nawiercić otwory takie, żeby była przepustowość mniej więcej zbliżona do tego powierzchnią, ale żeby ta fala się bardziej wytłumiała. To byłoby najlepsze rozwiązanie. Spawać na końcówkę tej rurki dekiel z drugiej strony, nawiercić po bokach dosyć otworów, żeby ta powierzchnia się zgadzała przepływu i byłoby cacy.
A że nie mam takiej spawarki, mam tylko migomacik, który nie zadziała ze stalą nierdzewną, to zamierzam to rozciąć i sklapnąć jak taki kielich tulipana. Prawdopodobnie nawet nie do końca, żeby tego przepływu za mocno nie zblokować, ale żeby jednak więcej spalin szło bokami niż środkiem. W nadziei, że to jeszcze trochę zmniejszy hałas. Pytanie, czy nie zmieni charakteru dźwięku tutaj z puchy na jakiś nieprzyjemny. Póki co ten dźwięk jest całkiem przyjemny. Tak jest. No, jest taki dźwięk już z zamontowaną tą rurką, czyli nie taki zły. Dobra, zobaczymy co dalej. Jest trochę cichszy, nie? Teraz? Okej, tak wygląda bez tej rurki. I nie wiem, czy to będzie widać, ale o, tak tu jest porozwalane wszystko przy wejściu. Mam nadzieję, że to widać. I tam jest ta przegroda. I tak normalnie ten już normalnie tutaj by taki db killer musiał być o wiele krótszy.
Bum,
Jakiś może 9 cm. Mój ma 15, bo dochodzi do tamtej przegrody, bo tej nie ma. No i teraz chcę go jeszcze trochę zwęzić, nie? A on
Bum, bum, to Jest mój.
Nie, on jest nakarmiony, tata go nakarmił, wiesz?
A, on jest jest.
To później go nakarmimy. To wygląda od tej strony, to wygląda tak. Jest po prostu rurka 50, nawiercony otwór. Na wierceniu otworu w tłumiku jedno wiertło mi poszło, tutaj poszło lepiej. Na kwasówkę montowane z podkładkami sprężynującymi, żeby nie dzwoniło nic. I montaż jest dosyć prosty. I teraz chodzi o to, że chcę to naciąć gdzieś dotąd i sklepnąć do środka. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Pokaż, Piotruś, co zrobiliśmy. Coś takiego zrobiliśmy, tak? O. Dobra. To teraz musimy to zagiąć, tak?
Tutaj. Plotę tutaj potuczę.
Uważaj, bo się skaleczysz. Uważaj.
Nie, plotę się.
Tu nie, tu nie. Tutaj, tu piłuj, tu.
Nie, tutaj plotę na
Dobra, czyli to teraz wygląda tak. Wycięte zostały takie trójkąty, żeby można było to sklapnąć. Oczywiście było pewne, że to nigdy się nie zejdzie idealnie. Zeszło się na tyle, na ile się da. Jak się wierzchołki zetknęły, to jeszcze trochę rozwierciłem, żeby przypadkiem nie zaczęło gwizdać to, bo miałbym gwiżdżący motocykl. Chodziło o ograniczenie przepływu tutaj. Teraz gdyby to było zatkane zupełnie dennicą, zaspawane, to powierzchnia tego jest 50 mm, to daje ze wzoru na pole koła, daje tam prawie 2000, albo 1962. Wiertłem ósemką to jest powierzchnia 50 wtedy, czyli trzeba by 40 albo 50 otworów wywiercić, żeby była ta sama powierzchnia. Tu jest, jak widać, ten otwory jeszcze są dalej, więc nie trzeba tyle nawiercić. Powiedzmy, że nawiercę pi razy drzwi 30 otworów, albo po prostu wezmę wiertłem dziesiątką, to będę robił, żeby było mniej potrzeba. No ale trzeba nawiercić teraz po bokach, ponieważ by było za wysokie ciśnienie w puszce. Ok, czyli ta strona skończona. Wyliczyłem, że jak użyję wierteł dziesiątek, to będzie potrzeba na całą płaszczyznę, by było trzeba 25 odwiertów. W związku z tym, że tu są otwory, to zrobię ich mniej, 20, może 16, zobaczymy. Ale na razie trafiliśmy na jeden knyf. To są wiertła Boscha. Do takie droższe, fajnie wyglądają.
tutaj.
Natomiast resztę musimy wiercić wiertłami starymi kupionymi w Biedronce. I one wyglądają powoli tak. A najlepiej to wygląda tutaj to wiertło, które po prostu w którymś momencie puściło płomień i się tak fajnie zjarało. Czyli jest opcja, że nie zdołamy tego skończyć.
Bo wiertła z Biedronki to jest szajs.
Zobacz.
To też jest z Biedronki wiertło, Piotrek. Też szajs.
Tutaj jest do ziemi.
No. No. Nie, to jest do betonu.
Betonu.
Tak, to jest do betonu.
Do betonu, a te.
Aha. Dobra, no to próbujemy dalej. No i tak. Wiertła Boscha wchodzą w to jak masło. I dobrze się nimi wierci. Tylko mam metalówki Boscha mam tylko do 6,5. Wiertła z Biedronki kompletnie dały ciała, się po prostu potopiły i zaowocowały takimi kraterami. Ciekawie to wygląda, no ale będzie schowane w środku, więc pal 6. Ale robiąc wiertłami Boscha po prostu muszę nawiercać więcej tych dziurek. Czyli po drugiej stronie jeszcze muszę nawiercić ile to jest? 7, 10 dziurek i powinno styknąć. Jeszcze to sobie przeliczę. Pi razy drzwi chociaż. I zamontuję i zobaczę, czy będzie trochę ciszej. Ok, kilka stopionych wierteł z Biedronki później jest gotowe. Przyznaję, że oszukiwałem trochę, to znaczy rozwierciłem tutaj, znaczy szlifierką poszerzyłem z tej strony wlot, bo zostało mi tylko Boscha wiertła i jakbym miał wiercić te szóstki, to bym musiał nawiercić 70 otworów. Otworów jest ponad 30 o rozmiarze od 10 do 6, zależnie od tego, przy którym momencie dane wiertło trzasnęło. Zeszlifowałem to na zewnątrz, żeby były gładkie te wloty. W środku też jest szczotką przejechane. I pokażę może to. Jest coś takiego. No tu jeszcze muszę coś oczyścić, bo tu wychodzi jakiś paproch. Nie wygląda za pięknie, ale nie musi, bo nie o to chodzi. To ma być we wnętrzu wydechu, będzie widać tylko końcówkę. Końcówka jest dalej śliczna. No i zaraz zobaczę, na ile to ścisza. No, jeszcze bez tego DB Killera. I do 6,5 tysiąca teraz. No okej, tak brzmi bez. Teraz zamontuję.
Ok, jest zainstalowany. Tak wygląda po zainstalowaniu. To jest fasuwa na zewnątrz, więc nie powinno korodować, w środku też. Dobra, to odpalamy. I tak chodzi. Czy jest cichszy, to by trzeba zmierzyć sonometrem, bo na ucho nie wyłapie. Ale powinien być trochę, bo jednak ma dodatkową przeszkodę w tłumiku. I przez to spaliny powinny mu wychodzić tak.
Łapę tutaj?
Co? Będziesz czyścił mi motocykl?
Tak.
Aha.
Łapę na chwilę pojeździć.
Chcesz pojeździć?
Tak.
Mhm.
Tutaj mam ja pana.
<laughs> No, wyłączyłeś. Koniec?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Tata.
Tu pociągnij. Tu. No. Za dużo tego.
A, wszyscy mówią pa, pa, pa. Pa, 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 młodzieju.
Dobra, koniec.
I zobaczę swoje.
Chodź, ci pomogę zsiąść.
Ja jeden. Ale było fajnie, juhu.
I na tym koniec tego filmu.
Tak widzicie?